Dwa zachowania żywieniowe, które sabotują Twoje starania o szczupłą sylwetkę, czy także o lepszą insulinowrażliwość. Po pierwsze, dojadanie po dzieciach. Twoje dziecko wróciło ze szkoły i przyniosło niedojedzone kanapki, bądź na przykład nie dojadło do końca obiadu. I co Ty w tym momencie robisz? Dojadasz po dziecku, bo przecież szkoda wyrzucić. Następnym razem, kiedy będziesz w takiej sytuacji, to proszę Cię usiądź i przelicz, ile tak naprawdę tych pieniędzy teoretycznie trafi do śmietnika. I pamiętaj, że to są pieniądze, które tak naprawdę już wydałaś, więc z punktu widzenia Twojego rachunku bankowego nie ma to znaczenia, czy te pieniądze trafią do śmietnika, czy trafią do Twojego żołądka. Zapytaj się, dlaczego robisz ze swojego ciała śmietnik? Dlaczego to, co powinno trafić do śmietnika, Ty wrzucasz do swojego żołądka? Szanuj swoje ciało i swoje starania o lepsze zdrowie. Drugim zachowaniem żywieniowym, z mojej perspektywy chyba tym najgorszym, jest jedzenie po nocach. Dlaczego? Dlatego, że posiłek jest jednym z najważniejszych synchronizatorów dla Twojego zegara biologicznego, a dla Twoich organów wewnętrznych tym najważniejszym synchronizatorem. Pamiętaj, że ludzie są gatunkiem dziennym i u nas cykl świetlny rozpoczyna czuwanie i karmienie, natomiast noc rozpoczyna sen i post. I jedzenie w nocy desynchronizuje Twój zegar biologiczny, ponieważ Twój organizm myśli, że jest dzień i dlatego zaczyna wariować. Po drugie, w momencie, kiedy Ty idziesz spać, kiedy wydzielasz więcej melatoniny, to wchodzisz w tak zwaną fizjologiczną insulinooporność. Jest to typowy mechanizm, który zabezpiecza Cię przed tym, żeby w nocy nie obudziła Cię hipoglikemia. Więc wszystko to, co zjesz w nocy, tak naprawdę metabolizujesz jako osoba insulinooporna. Po trzecie, w momencie, kiedy my śpimy, to melatonina czy także hormon wzrostu regeneruje śluzówkę w naszym przewodzie pokarmowym. Każdej nocy tak naprawdę od dziesięciu do czternastu procent tej śluzówki jest regenerowana. Natomiast jeśli Ty będziesz zarzucać swój przewód pokarmowy ciągle nowymi porcjami jedzenia, no to możesz tak naprawdę zapomnieć o jakiejkolwiek regeneracji. No i ostatni punkt jest to nasilona autofagia. Autofagia tak naprawdę nasilona jest w nocy, kiedy Ty śpisz i aktywuje ją tak zwana kinaza A M P, czyli kinaza aktywowana adenozynomonofosforanem. Jest to taki Twój czujnik energetyczny, który aktywuje się przy niskim statusie energetycznym komórki, więc jedzenie w nocy absolutnie Ci tutaj też nie pomoże.